Witam, moi drodzy, na kanale W świecie Króla Myśli. Na kanale W świecie Króla Myśli. Moi drodzy, nie mam tego w zwyczaju, nie mam tego w zwyczaju, żeby odpowiadać filmem na komentarze, które mm, umieszczacie pod moimi, pod moimi materiałami, pod moimi e, filmami na YouTube. Ale tym razem jakoś tak mam taką po prostu potrzebę, żeby, żeby to zrobić właśnie, właśnie w formie, w formie wideo. O co chodzi? Otóż pod moim filmem, pod moim filmem zatytułowanym Ciekawe cytaty. Ciekawe cytaty, wezmę jeszcze tą książkę tutaj przed sobą. Ciekawe cytaty z Księgi Gigantów Antoniego Troniny. Pojawiły się dziwne komentarze. Teraz ja zwracam się do tych, którzy te komentarze pisali, aby to sprecyzowali, żeby to dokładniej nazwali, o co im tak naprawdę w tych komentarzach chodziło. Popatrzcie, co zostało tutaj napisane pod filmem Ciekawe cytaty z Księgi Gigantów. Drugi materiał z cyklu. Drugi materiał z cyklu to znaczy, że jeszcze o gigantach będziemy tutaj na tym kanale mówić, będziemy do nich wracać. To jest ten film, tak on wygląda. Ja tutaj nie będę, wyłączyłem, wyłączyłem specjalnie dźwięk, żebyście, żeby nie zakłócać tego, co teraz mówię. Przedstawiam aramejską Księgę Gigantów, której autorem jest Antoni Tronina. Za chwilę o autorze jeszcze będziemy mówić. I przeczytałem tam kilka fragmentów, kilka cytatów z tej, z tej księgi, które sobie wynotowałem na samym początku. To znaczy nie na samym początku, tylko zaznaczyłem, czytając te fragmenty, które mnie zaciekawiły. Dobra, wobec tego pojawiły się takie oto komentarze. Tak jak widzicie teraz na ekranie. Agasowa D jeden, pozdrawiam pana Marka. To okej, dziękuję. Tutaj nie mam, nie mam wątpliwości co do tego komentarza. Ale kolejny komentarz z konta Gietrzwaldzka Pani. Gietrzwaldzka Pani. Tak wygląda, tak wygląda kanał tej osoby. Prawdopodobnie jest to kobieta. Chociaż nie wiadomo. No, wróć mi tutaj. I teraz komentarz jest, komentarz brzmi następująco. jedenaście. Dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa, tak iż uwierzą kłamstwu. dwanaście. Aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale upadali sobie Upodobali sobie nieprawość. Dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa, tak iż uwierzą kłamstwu, aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale upodobali sobie nieprawość. E, zwracam się do mm, osoby, która prowadzi ten kanał, Gierszwalska pani. Jeśli cytujesz e, prawdopodobnie tutaj Biblię, podaj księgę i rozdział, bo ty podajesz tylko wersety i trudno jest naprawdę odnaleźć w Biblii, co cytowałaś. Ale nie, nie ma problemu, to tylko taka mała uwaga. Dobra, jedźmy. Następny, następny mm, komentarz z kanału mm, Totus Tuus J H W H. Totus Tuus J H W H. Wygląda on w ten sposób, ten kanał. Ok. Pan Karol. Pan Karol napisał, napisał do mnie tak. Tylko dowodzi, że szatan zwodzi ludzi innymi księgami, żeby nie czytali Pisma Świętego. Wielu ludzi na swoje własne życzenie uwierzy kłamstwu. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział. Dobra, na razie zostawię to jeszcze bez komentarza. Przeczytam trzeci komentarz. Stal P I trzydzieści trzy myślnik N osiem E, no naprawdę dosyć e, trudne, mm, trudna nazwa tego kanału. Tak ten kanał wygląda. Ja nie będę zaglądał do filmów, nie będę się tam odnosił do tego, ja tylko pokazuję, żeby te osoby, które mi, mnie sfilmowały, żeby wiedziały, do kogo, do kogo ja się teraz odnoszę w tym, w tym materiale. Upadnie, kto słucha upadłych. Ślepy prowadzi ślepego, obaj w dół upadną. I teraz, moi drodzy, zwracam się do tych osób, które e, napisały komentarz do tego mojego filmu, do Gietrzwalskiej pani, do Totus Tuus J H W H, do Stal P jeden trzydzieści trzy myślnik N osiem E. Moi drodzy, moi drodzy, czytając te wasze komentarze, ja się poczułem tak, jakby to było, jakbyście mnie oskarżali o to, że zostałem zwiedziony przez szatana. Wy mnie oskarżacie o zwiedzenie przez szatana. Dlaczego mnie oskarżacie? Dlatego, że sięgam po księgi tego typu, jak książka Antoniego Troniny, Aramejska Księga Gigantów, jak Księga Henocha, czy jeszcze inne książki, które są już teraz większe i nie będę ich tutaj ściągał z półki, e, chociażby Księgę Urantii czy Mahabharatę. Ale moi drodzy, Temat dotyczy gigantów. Skąd ja się dowiedziałem o gigantach? Skąd ja się dowiedziałem o gigantach? Otóż dowiedziałem się o gigantach z takiej bardzo starej księgi, którą czytałem wiele dziesiąt lat temu. Wtedy, kiedy jeszcze nie było internetu, wtedy, kiedy jeszcze nie można było sięgnąć do innych źródeł, wtedy, kiedy jeszcze tego typu książek nie było na półkach księgarskich. Ta książka, o której się dowiedziałem o gigantach, to książka, którą niektórzy nazywają Biblią, a inni nazywają Pismem Świętym. I oto, moi drodzy, skąd wzięła się moja wiedza o gigantach i taka potrzeba zgłębienia tego tematu. Bo to, że e, ja się tematem zainteresowałem i że go zgłębiam, że szukam informacji pozabiblijnych, to nie znaczy, moi drodzy, że zostałem zwiedziony przez szatana. Absolutnie nie, bo, bo jeśli tak, jeśli oskarżacie mnie o zwiedzenie przez szatana, to także musicie, zwieść, musicie oskarżyć autora tej książki, Antoniego Troninę. Tak wygląda Antoni Tronina. A kimżeż jest ten człowiek? Otóż popatrzmy do Wikipedii. Antoni Tronina, urodzony trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Ostrowcach nad Okrzą, polski ksiądz katolicki, teolog i biblista, profesor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. To teraz takie mam pytanie. Czy to mnie posądzacie o zwiedzenie przez szatana, czy też księdza Antoniego Troniny, który badał pozostałości, pozostałości yy, Księgi Gigantów, które zostały znalezione w grotach koło Qumran? Mnie czy księdza Antoniego Troniny? No bo nie wiem, bo być może, być może to nie do mnie jest ta, ta uwaga w waszych komentarzach. Być może to chodzi o Antoniego Troninę, ale jeśli chodzi o Antoniego Troninę, to ja nie mam kontaktu z księdzem. Musicie inaczej, do, i, i, inną drogą kierować swoje uwagi do księdza Antoniego Troniny. Wracamy do tego momentu, w którym, do tego miejsca, w którym ja poznałem historię o gigantach. Do Biblii. Popatrzcie.
Biblia Tysiąclecia. Tutaj mam ją w, wydaną przez Palatinum, Biblia Tysiąclecia, Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu. To jest Księga Rodzaju, rozdział szósty. Wtedy Bóg rzekł: nie możecie nie może pozostawać duch mój w człowieku na zawsze, gdyż człowiek jest istotą cielesną. Niechaj więc żyje tylko sto dwadzieścia lat. A w owych czasach byli na ziemi giganci, a także później, gdy synowie Boga zbliżali się do, do córek człowieczych, te im rodziły. Byli to więc owi mocarze, mający sławę w owych czasach. Czyli informacje o gigantach w innych przekładach biblijnych mówi się tutaj o nefilich, tak? Informacje o gigantach poznałem kilkadziesiąt lat temu, czytając, czytając Pismo Święte, czytając Biblię. Tak jak mówiłem, tam nie było wtedy, w tamtych czasach nie było możliwości sięgnięcia do innej literatury, nie było innych źródeł. Ale ta pamięć o gigantach, ten, ta taka ciekawość moja pozostała. Bo jak pamiętamy w księdze e, Jozuego, tak, ja o tym jeszcze będę mówił, opowiadając historię gigantów, którą teraz, e, że tak powiem, analizuję i zapraszam tutaj wszystkich do, do śledzenia tego kanału, bo o gigantach jeszcze tutaj będzie dosyć sporo. E, w księdze Jozuego już po potopie się okazuje, okazuje się, że e, kilku gigantów przeżyło potop. Bo gdyby nie przeżyli, to Jozue by ich potem nie mógł wybić, tak? Bo Jozue żył dużo po potopie. A księga Jozuego mówi o tym, że on ich tam dokończył, że tak powiem, dzieła, dzieła potopu. Także to moje zainteresowanie gigantami bierze się z Biblii, z Pisma Świętego. Czy czytając Pismo Święte mógł mnie zwieść szatan? Bo takie mam wrażenie, że wy, wy walicie we mnie po prostu, że jestem zwiedzony przez szatana. Nie, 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 moi drodzy, nie, tak nie jest. A jeszcze tak na koniec już wam dodam taką jedną informację. W Ewangelii według świętego Łukasza, w rozdziale szóstym, werset trzydziesty siódmy jest takie oto zdanie. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni.
Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Ja wam odpuszczam te, te kąśliwe komentarze, zostawiam je, nie będę ich usuwał, ale też nie będę się do nich odnosił już teraz specjalnie. Jeśli chcecie, jeśli macie taką potrzebę, moi drodzy, piszcie sobie te komentarze. Tylko ja je pozostawiam już teraz bez, po, po, pozostawiam bez milczenia, pozostawiam bez odpowiedzi. Nie będę na nie, nie będę już na nie reagował, nie będę na nie odpowiadał. Mówię, jeśli macie taką potrzebę, piszcie, walcie we mnie, trudno. Przy czym, tak jak mówię, nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. I jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jeden cytat z Pisma Świętego, z Biblii, na które, na którą się mm, tutaj powołujecie, przynajmniej Gietrzwalska pani e, cytowała księgę, księgę jaką? Syracha chyba pod jednym z moich, pod jednym z, pod innym filmem, już teraz nie pamiętam, chyba Mądrości Syracha, tak, z Biblii Tysiąclecia. Jeszcze tak na koniec taka jedna, jedna uwaga. Też cytat z Biblii. Też, też cytat z Biblii, tylko gdzie ja ją mam? Hmm. Aha, taki krótki, taki krótki cytat. Ewangelia według świętego Jana, rozdział ósmy, werset trzydziesty drugi. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I moi drodzy, nie zatrzymacie mnie przed poszukiwaniem prawdy, bo to są słowa Jezusa, bo Jezus namawiał do tego, aby szukać prawdy, poszukiwać tej prawdy, bo prawda nas wyzwoli. Was też gorąco do tego namawiam, abyście tej prawdy szukali. Nie apeluję do tego, abyście się powstrzymali z komentarzami, tak jak powiedziałem. Chcecie, piszcie, tylko to już teraz będzie pozostawione milczeniem. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Ci, którzy zainteresowani są gigantami, Nefilim, tym powiem tylko, że już wkrótce, no może nie tak szybko, ale na tym kanale o gigantach, o Nefilim będzie jeszcze dosyć sporo materiałów, bo to, czego się dowiedziałem tutaj, czytając książkę Antoniego Troniny, księgę księdza Antoniego Troniny o gigantach, to mnie naprawdę zaskoczyło, szczególnie ten właśnie jeden werset, który, w którym Antoni Tronina tutaj pisze o, o tym, że to sumeryjski bóg Enlil, a nie Jahwe, zesłał potop na ziemię.
To nie są moje słowa. To są wnioski, a może nie tyle wnioski, co, co, co tekst napisany przez katolickiego księdza Antoniego Troninę. Dziękuję za uwagę.